Siemanko, siemanko mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie. E, z tej strony oczywiście wasz najlepszy, najukochańszy e, YouTube, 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 youtuber, streamer, YouTube streamer, e, bandyta. Witam bardzo serdecznie, zawsze uśmiechnięty, e, miły, niewulgarny. E, Mordeczki, przejdźmy do konkretów, bo chciałbym wam coś ogłosić. E, Mianowicie, mm, wiem, że już mnie tydzień czasu nie ma, jest to wszystko zaplanowane, ukartowane, z-, za przeproszeniem. E, Mordeczki, nie będzie mnie jeszcze tydzień czasu, do dwudziestego siódmego lutego. Z racji tego, że e, tak jak powiedziałem, zaplanowałem sobie przerwę małą, e, jest to spowo-, jest ona spowodowana tam kilkoma sprawami, e, i tak dalej. E, nieważne, mm, ważne jest to, że już za tydzień niecały jest powrót. E, no i z tego miejsca bardzo bym chciał was zaprosić na e, nowo powstałą grupę. E, bardzo prawdopodobne, że będzie jeszcze nowy Discord. W międzyczasie będę podawał linki w razie czego, e, ponieważ po prostu mm, e, wolałbym zrobić sobie nowego, e, z inne zabezpieczenia na niego dać i tak dalej, i tak dalej, bo ten jest troszkę, że tak powiem, e, outdated. Em, no i, no i wymaga poprawek, więc, e, ja po prostu wolałbym zacząć, o, zacząć od czegoś, e, świeżego oczywiście, więc, e, ja tutaj wam, e, rzucę linka w komentarzach, e, do grupy, jak i tutaj w opisie, żebyście mogli sobie wejść. E, no i na dwudziestego siódmego lutego oczywiście, e, wielki powrót mordeczki. E, będzie, e, tutaj parę usprawnień nowych. I, e, jednym z nich będzie, e, będą levele za, za aktywność i z tego miejsca dla najbardziej aktywnych będą oczywiście nagrody, więc, e, tutaj bardzo fajne, że tak powiem, usprawnienia wejdą również, e, kilka zmian. E, też generalnie będzie inna troszeczkę perspektywa, więc, e, więc wejdziemy, e, tutaj z, że tak powiem, powiewem świeżo-, e, świeżości, na tym to też miało polegać ta przerwa. E, I co ja bym jeszcze wam chciał powiedzieć, e, mordeczki, że na dwudziestego siódmego lutego oczywiście wjeżdżamy od razu z alkoholem, e, wjeżdżamy z, e, grą alkoholową. E, no i co? No i z tego miejsca, e, no co wam mogę kazać, tylko czekać i, i niecierpliwie czekać już, mordeczki, tak? Bo, a w sumie cierpliwie czekajcie, bo, e, bo naprawdę będzie hucznie, jak, jak wjadę tutaj z bombą, także e, no co, jak ktoś się zauważy, to trochę mi się przytyło w ogóle, ale nieważne. <laughs> Taki mam wielki łeb, troszeczkę gruby. E, już mi się tutaj, e, drugi, e, podbródek wylewa troszeczkę, także tak, przytyłem troszeczkę, nieważne. Em, myślę, że nikogo to nie obchodzi, ale, e, bardzo się cieszę, że już niedługo będziemy się widzieć, więc, e, do co, do zobaczyska i trzymajcie się i cześć. Jeszcze jedna informacja, jaką bym chciał wam przekazać, e, jest taka, em, że live całoroczny mordeczki odbędzie się. E, tak jak mówiłem i tak jak obiecywałem, na pewno, e, na pewno on się odbędzie. Zbieramy aktualnie kwotę jeszcze, nie, nie brakuje jakoś mega, mega dużo, bo już połowa jest uzbierana. Więc tak, live całoroczny się odbędzie, e, i moje przewidywania są gdzieś na marzec, kwiecień, no bardziej na jak już to końcówkę marca lub na kwiecień. Także myślę, że czasu nie zostało już, e, wiele, zależy w jakim tempie się to uzbiera. No i co, no zostaje tylko czekać, także nara.